Tchórzą, to może obcy się zdecyduje. Jebać mi się chce.
Super. To mnie zapisz.
Chcesz wziąć udział w naszym turnieju? Uczciwe walki na pięści.
Wygram.
Uprzedzam, że Jonas jest trochę zawzięty, lubi gryźć. To co, decydujesz się na walkę?
<laughs> Gryźć.
Skąd to bogi prowadzą?
Muszę wygrać. Trochę hajsu.
Chętnie się przekonam, jaki ten Jonas jest zawzięty.
Dni targowe to na wózek pan leżał, boczki wędzone, słoniny, kiełbasy czerwone. Dzisiaj.
W takim razie będziemy świadkami walki pomiędzy Jonasem i wędrowcem.
Chcę trochę kasy łatwiej wygrać. Ciekawe, czy mogę użyć znaków.
Ścierwem cudnie.
No dalej!
Uuu, ma mocny cios. Dziad. Ale na nic mu ten mocny. <laughs> Glitcha mocno. Easy kasa. To tyle. Jonas.
Przybłęda pokonał Jonasa. Kto wie, może szykuje się nowy mistrz Velen. Musisz pokonać kowala z karczmy na rozstajach i rybaka z Zalipia.
<laughs>
Zowią go Ryborze.
Grunt, ile ja kasy dostałem za to?
Jeba.
Chyba niewiele. A, stówę. Dobra. Ale chcę jeszcze raz.
Co jest, koleżko?
Ten go jeszcze raz pokonał, ten dostał drugie tyle kasy.
Ciągiem w karczmie.
Dobra. Czekaj, tylko coś?